Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cześć. Środa dwudziestego siódmego tygodnia okresu zwykłego, a to jest kolejny odcinek S O S Słowo o Słowie, na który Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. Święty Paweł nie miał łatwo. Jego początki były bardzo trudne. Nie tylko dlatego, że od początku nie był katolikiem, od początku nie był apostołem. Jego droga była bardzo skomplikowana, aż do tego momentu, kiedy pod Damaszkiem Chrystus go spotkał i nawrócił, oświecił, chociaż na chwilę stracił wzrok, ale serce jego zajaśniało blaskiem Chrystusa. To przez spory czas od tego nawrócenia to nie było też tak, że był od razu przyjęty z entuzjazmem, z radością, z optymizmem do wspólnoty Kościoła. Chrześcijanie, a nawet apostołowie, nawet i święty Piotr patrzyli na wcześniejszego Szawła, a dzisiaj już Pawła, z pewną podejrzliwością. Nie wierzyli mu w czyste intencje. Bali się, że może to nawrócenie sam sobie wymyślił po to, żeby, może jak czasem tak jest, żeby tak od wewnątrz pewną organizację czy wspólnotę rozwalić. Dlatego Paweł potrzebował czasu, żeby się do niego przekonali. Dzisiaj też wiemy, że potrzebował Barnabę, który też został przyjęty chwilę wcześniej do wspólnoty chrześcijańskiej. To świadectwo Barnaby sprawiło, że został przyjęty. I teraz to, co, o czym też dzisiaj pisze nam święty Paweł. Do momentu przyjęcia Paweł wszystko, we wszystkim był uzależniony od grona apostołów, od Piotra. On nie zaczął głosić po swojemu. On się nie sprzeciwił, mimo że napotkał na trudności. I mogło to zrodzić w jego sercu jakieś takie pragnienie stworzenia sobie swojego kościoła, swojej wspólnoty. Ale wiedział, że jeżeli Chrystus go powołał, że Chrystus go wybrał, to Chrystus też daje odpowiedni czas. I to Chrystus ma się zatroszczyć o to, żeby został przyjęty w Kościele Paweł. Ale kiedy już staje się pełnoprawnym członkiem wspólnoty, kiedy staje się pełnoprawnym apostołem, to kiedy przychodzi do czynienia wobec trudnych tematów, to nawet nie boi się rozmawiać o trudnych rzeczach, jak nawet to dzisiaj widzimy, wygarnąć trudnych tematów samemu Piotrowi, Kefasowi. Nawet kiedy czuje się, właśnie przede wszystkim kiedy czuje się tym Kościołem, to wie, że nie można przymykać na jakąś niespójność w nauczaniu, nawet Piotra.
On nie boi się rozmawiać, on nie ucieka w emocje, nie ucieka w jakieś kłamliwe tematy. Mówię o tym celowo, używając takich słów, ponieważ dzisiaj my po dwudziestu wiekach w Kościele też mamy bardzo podobne problemy i trzeba nam powiedzieć, Kościół nigdy nie, nie był idealny. Niektórzy krzyczą, środowiska tradycjonalistyczne krzyczą, Kościół jest w kryzysie. Kościół był w kryzysie od pierwszego dnia założenia. Ciągle był w kryzysie. I ciągle te trudności, problemy w Kościele się pojawiały. Wystarczy poczytać dzieje apostolskie. Nie ma idealnego Kościoła, doskonałego, bez problemów. W Kościele, nawet apostolskim, popatrzcie, w pierwszych dziesiątkach lat też pojawiały się rozłamy, ale i też pojawiały się rozbieżności między apostołami w podchodzeniu do prawa, do ducha, do łaski, do relacji. Ale oni, to co dla mnie jest takie bardzo przekonywujące i umacniające, to potrafili ze sobą rozmawiać. Nawet kiedy trzeba było sobie coś bardzo trudnego wygarnąć. A jak będziemy czytać też dzieje apostolskie, to nawet i kiedy dochodziło do między apostołami do rękoczynów. Bo potrafili walczyć, dyskutować o rzeczy ważne. Nie zajmowali się półprawdami, a na pewno nie manipulowali, co dzisiaj w Kościele nieraz w niektórych środowiskach, które uzurpują sobie jakąś prawdę tylko i wyłączność wszechczasów, no to często jest tak, że to jest nie dość, że budowanie na jakimś kłamstwie, to narzucanie bez dyskusji, no i używając środków, które nie prowadzą do odkrycia prawdy, a w tej prawdzie Chrystusa. I ta dzisiejsza Ewangelia, kiedy apostołowie przychodzą do Jezusa z prośbą, niezwykłą prośbą, bo proszą Go, żeby nauczył ich modlić się, tak jak Jan nauczył swoich uczniów modlitwy. To jest jedna rzecz z charakterystycznych spraw, właśnie takich rzeczy, modlitwa, jak ja się modlę. Naucz nas się modlić. Chcemy się modlić, chcemy być może i rozmawiać tak, jak Ty rozmawiasz nocami, wieczorami ze swoim Ojcem. I Jezus właśnie zaczyna tą rewolucyjną modlitwę z tym słowem, które już przed chwilą powiedziałem. Bo Jezus mówi, kiedy zaczynacie się modlić, kiedy chcecie rozmawiać z Panem Bogiem, to tą rozmowę zaczynajcie od słowa Ojcze. Ojcze, który jesteś w niebie. Ale przede wszystkim Ojcze. Czy mamy taką świadomość za każdym razem, kiedy stajemy na tej modlitwie, że, że przede wszystkim spotykamy się w tej modlitwie z kimś, kto jest Ojcem, to jest moim, Twoim, to jest naszym Ojcem. A to znaczy, że jestem dzieckiem. Skoro do kogoś mówię, skoro do Boga mówię Ojcze, to znaczy, że jestem Jego synem, Jego córką. Że na tej modlitwie mam się czuć właśnie w takiej pozycji. Nie niewolnika, nie kogoś, kto się boi, ale po prostu Ojcze. Chyba już o tym kiedyś mówiłem, o takim obrazku, który zobaczyłem w internecie, że jest tron, na tym tronie siedzi starszy pan w koronie, czyli król, a przed nim stoi dziecko.
I ten król, ojciec tego dziecka prawdopodobnie wychodzi z tego obrazka, mówi: dziecko na kolana. I drugi obrazek obok jest, kiedy to dziecko siedzi na kolanach u swojego króla. Pewnie królowi chodziło w tym obrazku o coś innego. Ale dziecko wiedziało, że to dla niego, zanim on jest królem, to, to, to przede wszystkim jest ojcem. I Bóg chce też takiego podejścia, takiego traktowania. Żebyśmy, on oczywiście, Bóg jest Bogiem, jest wszechmogący, jest najświętszy, jest wszechpotężny, nie jest naszym kumplem. To nie jest kolega z piaskownicy, ale to jest przyjaciel w relacji ojcowskiej. To jest mój ojciec. I Bóg mówi, kiedy zaczynasz się modlić, kiedy chcesz się ze mną spotkać, to to spotkanie zawsze ma charakter spotkania ojca i syna, ojca i dziecka. Spróbujmy może dzisiaj, kiedy będziemy modlić się tą modlitwą pańską, której nauczył nas Jezus, rozpocząć właśnie od takich słów. Ojcze, a właściwie tam jest słowo Abba. A wiemy, że Abba to nie tylko taki oficjalny zwrot ojcze, ale Abba to nic innego jak tatusiu, mój najdroższy, najmilejszy tatusiu. Jezus mówi, jak tak zaczniecie się modlić, to odkryjecie, o co chodzi w modlitwie i odkryjecie, o co chodzi w chrześcijaństwie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć. Do zobaczenia jutro.